Cześć, witajcie. Samochód Seat Cordoba jeden sześć dwa tysiące rok. Problem jest taki, że fura no akurat teraz odpaliła, ale jak prawdopodobnie się nagrzeje, ma problem z odpaleniem i pali na trzy gary. Spróbujemy jeszcze raz. Słychać jakieś kurde strzały. Podczas jazdy jakby nie przepalało benzyny. Tutaj mam nową cewkę. Koszt kurde dwieście pięćdziesiąt złotych. I zobaczymy, o, taka Boscha, zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Dobra, zobaczymy, niech się trochę rozgrzeje, wam pokażę, niech pochodzi trochę i zobaczymy, jak to będzie działać. Silnik jak na razie chodzi dobrze, ale zobaczymy. jeden sześć. Tutaj druciarstwo. Dobra, cewka jest tam. O, tu. To jest cewka, to takie... O, tam, dobra. To trzeba wszystko zdemontować. To tak, tą, tą śrubę i dwie tam, tamtą trzynastkę i tą imbus sześć. O, przepraszam, tą drugą. O, to mocowanie wtedy to całe nam zejdzie. Dobra, idę po klucze. Mamy szóstka, kurde, nie szóstka. Pomylone. Szóstka musi być. Dobra. O kurde. Odepnę. Dobra. O. Idzie. Na bok. Nie będzie przeszkadzać na razie. O. Dobra. Skręcamy tą.
Drut, druciarstwo. No ale czekam na nowe mocowania, także musiałem sobie jakoś poradzić. Na Allegro po dziesięć złotych za jedno. Zdzierstwo. Tylko prowizorycznie. Dobra. Teraz tak. Przedłużka. I odkręcamy to. O, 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 o. O. Nie poszło. O. Tak jest. Tą długą śrubę. O. Pyk. Dobra, teraz trzynastka. Trzeba tam dojść do niej. Mhm. Może jeszcze wcześniej odepnę tą wtyczkę od tej pompy. Już pokaż moją skrzynkę z narzędziami, tak. Graciarnia. O, pięknie. Wkładamy na bok. Dobra, spróbujemy teraz tam dojść. A, panie. To nie będzie takie proste. O, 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 fuck. Nie mam łamanej główki. Poszło. Puściła trochę tam. Tak jest. O, o, o. Nie zgubić. U. Dobra. Jest trzynastka. Dobra. Mam nadzieję, że teraz o, wyjdzie. Całe. Zdrutowane. O. Ona działa, to ją na bok. No i co? I teraz odpinamy tą całą cewkę. Cewka na trzy śruby. Raz, dwa, trzy. I wtyczka. Zobaczymy, że pierwsze odepnę wtyczkę. Zobaczymy, czy ona w ogóle pójdzie jakoś. Zaraz połamię. O kurde.
O! Będą jaja. Później nie działa. Kłamiesz. Dobra, ściągnąłem. Ale widzę, tutaj są zaśniedziałe te styki. I jestem ciekaw, czy tu kurde coś w tej, w tej nie styka. Zobaczcie, jakiś kurde. Nie wiem, czym to... Spróbuję czymś to wydłubać, jakimś ostrym. Ale odkręcimy tą. Teraz tak, żebym nie pomylił. Zobaczymy na tej nowej, czy jest w ogóle oznaczenie. Nie ma, co tu? A nie jest, dobra. A, D, C i B, dobra. A, B, C, D, dobra, żebym nie pomylił kabli, bo będą jaja. Spróbuję pierwszy odkręcić samą cewkę. Czy pójdzie? Wtyczka jest odpięta. To... Kurde, nie ta, nie szóstka. Piątka. Tak jest, o. Jedna poszła. Druga poszła. Tu kable nie poprzerywane, nie. Dobra. I trzecia poszła. Dobra, spróbuję to wykręcić. Co tu się dzieje? Co ty, co ty robisz? No. Kable nowe kupiłem. Zamontowałem dzisiaj, mamy piętnasty? piętnasty, a kable zamontowałem dwunastego. O, takie długie śruby. I objawy cały czas te same. Samochód nawet zaczął jeszcze gorzej pracować na tych nowych kablach. I dlatego postawiłem na cewkę, bo świece wymienione. Nie wiem, mają półtora roku, N G K. Wszystkie. A tu samochód jak nie się chodzi, to nie chodzi. Jest bez gazu.
Podczas jazdy chyba jak już się nagrzeje, to traci moc w ogóle, nie ma polotu, nie ma jazdy tym samochodem normalnie i za jakieś strzały chyba, które się wydaje, że na którejś świecy nie przepala benzyny i idzie w tłumik wszystko i słychać strzały. Tak jak pod Smoleńskim. O, i to jest cała ta. No, trochę widać tam zardzewiałe w środku. Ten jeden, ten jest trochę zardzewiały. Tu tyczkę porównać z tym. Ładne to samo. No mam, miejmy nadzieję, że będzie. O, ktoś jakby szukał numerów, to jest zero trzydzieści dwa dziewięćset pięć.